Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się, zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się, Bóg zstąpił na ziemię, narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Czekają tam Józef i Maryja, śpiewają nam, śpiewają Gloria, to Gloria, święta historia, święta historia. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Dziś będziemy pięknie śpiewać, tak że nikt nie będzie ziewać. Bawcie się, tatusiowie, mamy i wy dzieci. Zaczynamy.
Pan Jezu mym, a Ty Z tobą wszystkim, dam ci swoje koc miłego, dam ci misia pluszowego, dam ci swoje koc miłego, dam ci misia pluszowego.
Dam zabawki, dam słodycze babci, dziadka ci pożyczę, podzielę mami, tatą, bądź braciszkiem moi za tą podzielę mamo, tatą, bądź braciszkiem moi za tą.
Gdy się na noc prosić nie daj się Jezu nie prosić, mym łóżeczku miejsce zrobię, będzie sypiał ze mną sobie. Mym łóżeczku miejsce zrobię, będzie sypiał ze mną sobie.
Mieszkaj z nami, obsypiemy cię darami.
A ja wiem, Dzieciątko serce by ciało.
Lecz jak mamy serca złożyć?
Jak dzieciątku je otworzyć?
Łatwo podarować lalę, trudniej nie kłócić się stale. Łatwiej misia dać dzieciątku, niż posprzątać w swoim kątku.
Lecz gdy chcemy serca złożyć, dzieciątko nam dopomoże. Serca mu przygotujemy i w nich witać go będziemy.
Jezuku staniemy w koło, będzie mu wśród nas wesoło.
Był pastuszek bosy, na fujance grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał.
Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełni dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą w niebo płonie na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask. Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł piękne buty dał. Świat pastuszek owcy pobiegł tak jak wiatr krzewie, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą w niebo płonie na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Stańmy przy stajence i trzymając się za ręce. Tę piosenkę wszyscy razem zaśpiewajmy. Zaśpiewajmy.
By zbudzić już plony, pojednać zwaśnionych, wszystkich sprowadzić, przy żłóbku zgromadzić na wielkie święto.
Okej, okej. Dzieci, wstajemy, będziemy śpiewać piosenkę. Stand up, stand up. Stand up. Okej. Ja, wstajemy. Trzy, cztery.
Pomyślenie Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrych latach, w dobrym bycie wspieraj siłą siłą. Dom nasz jedność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i jedność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.